Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą?
I dometnu im, klonite se i
Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia.
spodobu.
Bo i opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz i pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga.
Ali Bog mu reče, bezumniče, već noćas duša će se tvoja zaiskati od tebe, što si pripravio čije će biti. Tako biva s onim koji sebi zgrče blago, a ne bogati se u Bogu. Verbum Domini.
Još jedna obavijest, izgubila se djevojčica Orla, Orla Grimes iz Engleske, ima šest godina.
Drodzy bracia, drodzy bracia i siostry, droga młodzieży, pierwsze gratuluję tą trzydzie, ten trzydziesty Festiwal Młodzieży i gratuluję wam, którzy przyszliście tu nie pod przymusem, aby się modlić. Pierwszy moment człowiek pyta się, co was tu przyprowadziło? To, co nosi każdy człowiek. Chciałbym być szczęśliwym. Nie chciałbym żyć w pustce. Innymi słowy, szukamy tego największego bogactwa, skarbów, wartości. Właściwie mam uczucie, że Maryja wskazuje na swojego Syna. On jest prawdziwą wartością. Chciałbym tu w szczególny sposób przedstawić wam stanowiska młodzieży. Jedna ankieta pokazała, jakie wartości młodzież ceni, ta współczesna młodzież europejska. Interesujące jest, że na pierwszym miejscu jest rodzina. Tak wyszło w tych ankietach. Wartościuje przyjaźń. W młodości radością jest posiadanie przyjaciela i bycie przyjacielem. Dlatego to jest prawdziwa wartość. Człowiek nie jest sam, człowiek jest skierowany na innych. I trzecią wartość, którą młodzi w Europie dziś przedstawiają, to bezpieczeństwo, lecz bogactwo jest w tym, aby być tym, kim jesteś. Dlatego warto sprawdzać swoje wartości. Interesujące jest, dopiero na czwartym miejscu umieścili wiarę. A wy teraz pokazaliście, że wiara jest tym, co was tu przyprowadziło. W pewien sposób ona was gromadzi, dodaje wam odwagi i odkryć sens życia. Ktoś inny tego nie da. Musi to każdy człowiek odnaleźć, ale to będzie z wiary. Interesujące jest, że na kolejnym miejscu jest duchowość i tłumaczenie. Nie ma człowieka młodego, który nie pomyślał, moje powołanie może jest duchowne, może Bóg mnie pragnie. Wierzę, gdy spojrzelibyście do swojego serca, wielu z was odkryłoby ten moment, gdy serce poruszyło się i pytanie, czy Bóg i mnie wzywa, czy mogę coś Bogu dać i tak dalej. Nie chciałbym tu przedstawiać całej litanii wartości przedstawionych przez młodzież, ale młodzież jest świadoma swoich niepewności. Wiecie, wszyscy byliśmy młodzi, mówię o nas starszych.
Niósł nas zachwyt i później wszystko opada, depresja. Tyle razy to przeżyliście. Jeden zachwyt i nagle spadamy na ziemię. I w tej walce ciepło, zimno pojawi się obojętność. To jest nowy ateizm, brak zainteresowania. Dlatego w tym miejscu w szczególny sposób pragnę dodać wam odwagi. Przyszliście tu, aby szukać prawdziwych wartości w życiu. Swojego ja. Nikt z nas nie wyobraził siebie sam. Nikt z nas nie przyniósł siebie na świat. Bóg posłużył się naszymi rodzicami i wobec nas ma swój plan. Musimy odkryć ten plan. Papież Franciszek w swoim przesłaniu do młodych powiedział, że fundamentalny lęk u młodych to to, że nie będą kochani, pragnieni i akceptowani takimi, jakimi są. Wielokrotnie wpędza to młodych do dziwnych ruchów. Dziś jest wielu młodych, którzy czują potrzebę bycia innym niż są. Starają się dostosować do standardu.
Strahom,
Rodzi się wiele lęków, niepewności.
opsjednutost izgledom.
To jest to przesadne martwienie się o wygląd, materializm. I później bunt przeciwko autorytetom, niepewność. Winni są ci, którzy panują i pojawia się to uczucie pustki. I najgorsze jest to, że to uczucie pustki wypełniają różnymi surogatami pociech. Alkohol, narkotyki i inne uzależnienia. W jaki sposób stać się świadomym siebie?
Obudzić pozytywne wartości. Przyszliśmy do Jezusa. Co On mówi? Chodź za mną. Niech wyrzeknie się z siebie samego, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje.
I još je rekao, učite se od mene.
Jeszcze powiedział, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Innymi słowy, warto pójść do szkoły Jezusa. Warto, abyśmy wszyscy poszli, bez względu na to, jakie jest powołanie, jaki wiek, jaka płeć. Ale miłość nie jest taka, którą świat proponuje, to jest miłość Jezusa. To jest ten, który się daje, ofiarowuje. Gdyż największy dowód miłości to gotowość do ofiary. Bez gotowości do ofiary nie ma miłości. Pokazał to Jezus. Chodź za mną, weź swój krzyż.
Co jest potrzebnym? Ufać Mu, słyszeć Go, nie słyszeć Go uszami, lecz sercem.
Jer ono što se srca dohvati, to čovjeka u životu
Gdyż to, co ogarnie serce, porusza człowiekiem, niesie go w życiu. I dlatego ważne jest, aby jak Maryja stać pod krzyżem i widzieć to.
To je ljubav koja se... Potrebno je biti spreman.
Należy być gotowym do umierania. Tchórze nigdy nie budują przyszłości, tylko ludzie, którzy są gotowi na ofiary, na umieranie, gotowi są pójść do szkoły Chrystusa, szkoła krzyża. Czego mamy się nauczyć? Znienawidzieć zło. Jeżeli prawdziwy Chrystusa na krzyżu, a tu w wyjątkowy sposób patrzymy na Jezusa. Zdjęli z Niego wszystko, ukrzyżowali Go, przybili ręce i nogi, a On jest wolny. Jak na tym świecie, który nas bombarduje przez różne swoje pokusy, zachować wewnętrzną wolność. Być wolnym Bożym dzieckiem, nie pozwolić, aby cokolwiek nas niewoliło, dlatego że jesteśmy uwolnieni przez Jego śmierć, mękę i zmartwychwstanie. Warto zachować tą wolność. Pierwsze trzeba o nią walczyć, a później zachować. To jest szczyć się, przebaczać. Bez przebaczania nie ma pojednania. Bez pojednania nie ma pokoju. Wszystkie załamania w małżeństwie, w rodzinie, w społeczeństwie wychodzą z tego, że
Nema hrabrosti praštati.
bo pycha, egoizm nie przebacza. Z krzyża uczymy się tej lekcji. Modli się, Boże, dlaczegoś mnie opuścił? To jest piękna lekcja. Gdy czegoś nie możemy, możemy się modlić nie słowami, lecz sercem, zaufaniem, oddaniem. Dlatego ważne jest, aby nauczyć się tego, by nie bać się życia. Będziemy mogli przejść przez każdą sytuację. Będziemy mogli wytrzymać, wytrwać, jeżeli musimy oddać się w ręce Boże. Codziennie się modlimy. Niech będzie Twoja wola. Ale Boże, proszę, nie przeszkadzaj moim planom. Wszyscy mamy swoje plany, a mówimy, niech będzie Twoja wola. Więc Należy uczyć się od Jezusa. Ojcze, w Twoje ręce składam swojego ducha, swoje życie, teraźniejszość i przyszłość, ale i przeszłość. Młodzież do rozpoznawania własnego powołania. Może to nam pomóc, abyśmy pokonali lęki. Otwórzmy się na życie i poważnie stańmy przed wszystkimi wyzwaniami, które są przed młodym człowiekiem współczesnym. Przedstawię kilka zadań. Zapamiętajcie chociaż jeden. Chociaż jedno zadanie. Warto budować charakter chrześcijański, wzmocnić go, abym ja był, działał jak chrześcijanin, aby nic mi nie przeszkodziło w tym stanowisku, w tym przekonaniu, w tym zachowaniu. To znaczy, aby budować własną tożsamość. Nie muszę być niczyją kserokopią. Bóg jest tak bardzo bogaty w stwarzaniu, że stworzył nas wszystkich innych. Idź do lasu i znajdź również dwa takie same listki. Gdy Bóg stwarzał, możemy zrozumieć, że stworzył nas różnych. Dlatego musimy przyjąć tą własną tożsamość, ale dodaję wam odwagi. Nie mówi, z kim przystajesz, takim się stajesz. Jeżeli spędzasz czas z Bogiem, to przeniknie cię Jego miłość. Bóg jest miłością. I wtedy nigdy nie myśl, że jesteś sam na tej ziemi. Nikt nas, z nas sam do nieba nie przyjdzie, niestety do piekła też nie. Jesteśmy społecznymi bytami. Razem jednanie Jego sam seminarzysty, sługę Bożego Petra Barbaricia, abyśmy obowiązki, które mamy realizować, realizowali w danym swoim wieku. Warto realizować wszystko, współpracując z Bogiem i ludźmi, przyjmując swoją rzeczywistość dla woli Bożej i byśmy wolę Bożą realizowali na tym świecie. Amen.